Ten mężczyzna.
Mhm. O, dobra, czas pokazać poziom tym niedowiarkom. Pyk. O, dobra, czas pokazać poziom tym niedowiarkom. Pyk. O, dobra, czas pokazać poziom tym niedowiarkom. Pyk. O kurwa, ping to mnie zniszczy chyba, tak czuję. O kurwa, ping to mnie zniszczy chyba, tak czuję.
Czas na wyśmienite, mam nadzieję, spotkanie.
Ping to mnie zniszczy chyba, tak czuję.
Naprawdę cieszę się, że mam zaszczyt relacjonować je dla Państwa. Warunki doskonałe. Czekam na niesamowite bramki i walkę do ostatnich minut.
O Jezu, gościu, no kolejny gość, który gra ten sam schemat, no.
Tomasz Słodowski, a razem ze mną ten mecz skomentuje Jacek Lasowski. Dziś możemy cieszyć się dawką wrażeń z Division Rivals.
I czemu mój Ronaldo jest w pomocy na SPD?
W powietrzu daje się wyczuć Jacku napięcie.
Dobra, Mbappe powinien go pocisnąć, to jest...
Czeka nas tutaj dzisiaj prawdziwa piłkarska uczta.
A, kurwa, to nie, dobra. Myślałem, to jest słabsza karta, co nie?
No, myślę, że czeka nas tu 90 minut dobrej piłki.
Jakby no i nie, no nie jest słabsza, jest lepsza.
Oby obydwie ekipy stanęły na wysokości zadania.
No. Dobra, chłop, chłop. O Jezu, Lagunia.
Wejście bez faulu, piłka odzyskana.
No, Gvardiol, no. Co ja zrobię? To jest Gvardiol, no kurwa, no skała moja.
Wiele dziś będzie zależeć od gry tego pana, Cristiano Ronaldo.
Poda, poda, zapina, poda, zapina, poda,
W ostatnim czasie punktowany.
Ale teraz będzie szansa, musi to strzelić.
zapina, poda, zapina, poda, zapina. No skąd ja to znałem?
Jest bramka! Celny strzał Alex Morgan!
I zrób cieszynkę jeszcze jakąś pojebaną. No skąd, chłopie, ty masz tą kartę?
Jest pierwszy gol. Liczymy na kolejne.
No Estevao nogi nie chciał, no, nogę schował. Estevao nogę schował, normalnie nogę schował mi.
Arda Güler. Piłka do Morgan.
Karny, karny i czerwona.
To będzie jedenastka.
Nie, nie gadaj, weź, ta gra jest pojebana.
Niesamowita sytuacja. Jeśli stracą prowadzenie, ich położenie będzie bardzo, bardzo
Kurwa, no i co ja zrobię? On strzeli w lewo dół, a ja w prawo rzucę.
I co?
No i ja, i ja, i ja, i ja.
Świetnie zagrane.
Ja w dół, on w górę i się zgrali.
Jedenastka na bramkę. Doskonałe opanowanie.
No nie, chłop ma takie karty. On normalnie czuje, że będzie bam, cyk, cyk i pum, pum, pum jeszcze.
Wnosimy teraz akcję. Xavi Simons. Ależ wyciągnął się teraz Donnarumma.
A może jakbym finezyjny użył? To już za późno, tak myślałem.
Próba dorzucenia w pole karne.
Ronaldo, dawaj, no.
Skuteczna interwencja.
Ronaldo z Donnarummą przegrywa. Ronaldo, który każdą główkę wygrywał w swoim życiu.
Specjalnie wymagające uderzenie głową. I próbuje. Mamy gola! Oj, korzystają teraz z prezentu.
Brawo, Simons.
Takie bramkarskie emocje po prostu trzeba wykorzystywać.
Simons jak zawsze nie zawodzi, on jest po prostu goatem, totalnym goatem u mnie w składzie. Nie wybrałem sobie Simonsa, no nie wybrałem się składu bez Simonsa, tak szczerze.
Dalej. Będzie się działo. Bramka jest kwestionować do remisu, brakuje jednego trafienia.
On jest zbyt dużym goatem u mnie.
I zdobywa piłkę.
Ale Ronaldo też coś goatuje.
Teraz tylko dobrze to rozegrać.
Nie no kurwa, no Simons, czemu ty biegniesz za mną?
Idzie na przebój Alex Morgan.
No znowu to samo, podaję dla Pina, mu to wyjdzie, bo ma kurwa karty.
Teraz tylko trafić. Arda.
No oczywiście, oczywiście, że to samo zrobi.
Błyskawicznie ustawiają sobie to spotkanie.
Jeszcze bo mu faul gwizdnąć, bo nie wyszedł mu trik. No oczywiście, że Mbappe podaje nigdy nie dojdzie.
A zobaczmy, co dalej.
Ale jak przeciwnik ma Mbappe, to kurczę mu każde podanie dojdzie.
Cała reszta strefa boiska jest wolna.
No co ja będę ukrywał. No to samo, no chłop gra ciągle te tapiny jebane. Umiesz coś innego zagrać?
Piłkę. Xavi Simons.
Mój Simons nie wie co zrobić, a ja tu, a potem tu i Mbappe ma prosto.
Ronaldo.
Mbappe nie wiesz jak nie trafi. No.
To jest gol! Tym trafieniem daje zespołowi nadzieję na odrobienie strat. Może teraz pójdą za ciosem, kto wie?
Ja pier... Kurwa, chuju jebany, specjalnie to zrobił jeszcze.
Zobaczmy, został żółtą kartką i wślizg mógł skończyć się kontuzją rywala. No, popracował na tę żółtą kartkę.
Nie ma dyskusji, zasłużone upomnienie.
Szansą na fantastyczna reakcja, która pozwala na oddalenie zagrożenia.
Nic obroni. Brawo, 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 Servens.
To prawda, wyjątkowy refleks w tej sytuacji. Strzał z bliska i reakcja musiała być błyskawiczna.
I znów wznowią z rogu boiska. Idzie do środka. Nieźle to wykombinował. Odbiera czysto w polu karnym.
Chłop jest tak do grania, a ja nie mogę. Nie no, kurwa, no.
Doskonała postawa w obronie.
Pyk, Simons.
Podręcznikowe wręcz przerwy.
Idzie Mbappe, Mbappe, wybiegaj mi już.
Dobra interwencja po atak.
Synu!
Nie, mój Mbappe to jakby ruszył się jak wóz z węglem, no nie mogę. Ronaldo główkę przegrywa, Ronaldo główkę przegrywa, no ludzie, rozumiecie to?
Morgan.
Ronaldo, Cristiano. Viniciusa Juniora nie dogonię Tavaresem, bo co tam? Tavares za mało tempa ma. Mój 90 tempa to jest za mało. Nie, nie podam dobrze. No tak, no oczywiście, że nie podam dobrze, no.
Znowu są przy piłce.
To by się spodziewał tego, że źle podam.
Padła chyba na jakiś pomysł. Widzę w tym zaczątek ataku. Popatrzmy. Przed szansą Morgan. Podręcznikowa wprost interwencja w polu karnym.
No już nie wiedziałem, co robić, wiedziałem, że gol będzie na pewno.
Uwaga, otwiera się przed nimi okazja do kontry.
To na pewno wiedziałem, że będzie.
Piłka trafia do Cristiano Ronaldo.
Jest oczywiście, że mój Cristiano jest pchany jak dziwka, no.
Naprawdę posadzili w tym kontrataku z optymizmem. Ważny przechwyt. Mogło być naprawdę niebezpiecznie.
Nie, nie podam dobrze, nie podam dobrze. To było przecież logiczne, że ja nie umiem podawać.
Teraz obydwu mają problemy z utrzymaniem się dłużej przy piłce.
Cóż, słabsze momenty też się zdarzają.
Nie, nie wyprzedzę, no nie wyprzedzę. Czemu ja ciągle gram na to sam schemat? O, on to zrobi tak, on wypuści i poda mu, poda mu, poda mu, poda mu, poda mu to.
Prawie dokłada kolejne trafienie na konto. Tym razem jednak dobra interwencja i próba nieudana.
No, było groźnie. Widać, że ma ochotę na dublet, ale musi dalej próbować szczęścia.
Co tu się dzieje? Ja nie tak chciałem!
Przechwyt. Znowu mają piłkę. Jak Vinicius wykorzysta miejsce na skrzydle. Poprzeczka! Bramkarz musi mieć trochę szczęścia.
Kante wygra? Nie, Kante przegra.
Arda Güler.
Ale żeby chłop miał Kante, to Kante by wygrał każdą główkę, ja to już czuję.
Dłuższą tę akcję w zarodku.
Ja to już zbyt dużo lat i nie wyprzedzi.
Nic z tego nie będzie. Teraz dobra okazja do wyprowadzenia kontry.
Trochę szkoda, że wpadła bramka, przynajmniej lepszą sytuację.
No kurwa, no oczywiście, że nie wyprzedzi jebanego Fiery.
Przy obecnej jednobramkowej przewadze jeszcze wszystko może się zdarzyć.
Ale wygląda na to, że chcą próbować do skutku. Jak to rozegra? Wow! Skuteczna interwencja!
Pierdolony, tylko takie strzały umie oddawać.
Nie ma gola po tej groźnej sytuacji 1 na 1.
Było niebezpiecznie, ale utrzymuje nerwy na wodzy i zażegnuje ten kryzys.
Wygram. Brawo. Dobra, Cristiano, pokaż coś. No dobra, no na co ja liczę w tej grze?
Piłka oddana przeciwległą.
Jak tutaj, jak nie mam kart za parę milionów, to nic nie zrobię.
Ładnie przesuwa się w pobliże bramki. Będzie chyba szukać decydującego dogrania. Alex Morgan! Chyba będzie bramka!
Gol, no gol, no gol, no oczywiście, kurwa, ten gargulem musi strzelać mi.
Znakomite wykończenie! Oto ma na koncie już dwa trafienia. Teraz, czy dołoży do tego trzecie?
Nie wierzę w to, nie wierzę, już wkurwiony jestem, już przejdę ten mecz, ja to czuję, bo jestem zbyt wkurwiłem się.
Będziemy mieli jeszcze minutę dodatkowego czasu. Doskonała obrona teraz, zażegnał to niebezpieczeństwo.
Pyk, Simons, dawaj Simons. No, rozdałem, idealnie przed Dobra.
Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę.
No i rozpoczynamy kolejne 45 minut piłkarskich emocji. W pierwszej połowie inicjatywa nie była po stronie Rockets. Teraz muszą myśleć o odrabianiu strat. I tym odbiorem udaremnia atak drużyny przeciwnej. Cristiano Ronaldo. Dobrze, teraz Ronaldo na dobie. Tak, proszę bardzo, trafia po raz drugi. On jest dzisiaj po prostu nie do zatrzymania. Podanie na wolne pole. Świetny pressing, przejmują piłkę blisko bramki. O, dobrze teraz zainterweniował. Wygląda to obiecująco. O, odzyskują posiadanie. Z tej sytuacji już nic nie będzie. Udanie teraz odebrał piłkę rywalowi. Mało kto ma taki ciąg na bramkę jak Cristiano Ronaldo. I tak, piłka w siatce. Mamy remis. A dopiero co mieli dwa gole straty.
Na dobrą sprawę bramka wzięła się z tego prostopadłego dogrania od Cristiano Ronaldo. Zresztą spójrzmy. Ale najpiękniejszym zwieńczeniem jest ten strzał. Naprawdę celne i mocne uderzenie, które mógłby obronić chyba tylko Superman. Świetne wykończenie.
Co teraz? Będą prowadzić! Ależ wejście! Świetna reakcja!
Świetna obrona, a mogło być różnie. Chwila zawahania mogła kosztować utratę gola.
Przechodzi ze skrzydła w kierunku pola karnego. Weszło! To jest hat-trick! Sędzia wznawia grę. Rockets szukają wyrównującej bramki. Arda Güler. Arda Güler przed szansą. Słupek! Co się dzieje? Kto ma piłkę? No, może być teraz groźnie. Przechwycona piłka wysoko. Teraz ruszy do przodu.
Szkoda, że to uderzenie nie wpadło w światło bramki. Byłaby spokojniejsza sytuacja. Wciąż pozostaje jedna bramka przewagi.
Seger. Znakomicie Matuidi. Świetne prostopadłe zagranie. Ależ to była sytuacja strzelecka.
Jezu, czemu ja takie coś robię zamiast uderzyć strzał?
Czegoś takiego nie można marnować. Piłka zostaje w rękawicach bramkarskich. No, świetna robota.
Jezu, czemu ja takie coś robię zamiast uderzyć strzał?
To może być szansa. Mastantuono. Niebezpiecznie! Proszę Państwa, bramka! Powiększają przewagę. Nie ma chyba wątpliwości, kto tu jest dzisiaj lepszy. To miało inaczej wyglądać. Oby się nie zemściło.
Kiepskie to wznowienie. Prosty, niewymuszony błąd. Zagrywa bardzo źle.
Rockets odważnie do przodu. Zagranie na bliższy słupek. Czy to wykorzystają? Bardzo dobra interwencja. Odzyskuje piłkę, zażegnuje niebezpieczeństwo. Panuje nad piłką, pędzi w stronę bramki. Takie zagrania wymagają żelaznych nerwów. Wychodzą z kontrą, jest tam paru zawodników. Xavi Simons przy piłce. Gol! Ależ skuteczność prezentuje w tym meczu!
Hat-trick to zawsze wyjątkowe osiągnięcie.
Na skrzydle jest sporo przestrzeni, może zaatakować. Wyborna teraz okazja! Zażegna niebezpieczeństwo obrońca. Dobra interwencja.
Ależ się uwolnił!
Oczywiście, że nie wezmę jej!
Gol! Skuteczna interwencja! Nie ma gola po tej groźnej sytuacji 1 na 1.
Było niebezpiecznie, ale utrzymuje nerwy na wodzy i zażegnuje ten kryzys.
I za chwilę powtórka z rozrywki. Rzut rożny. Krótko teraz. Postanowiła nie centrować. Ładnie rozwijają ten atak. Blaise Matuidi. Oj, zapowiadało się ciekawie, ale szybko wyjaśniają tę sytuację. Jesteśmy już na ostatniej prostej. Za chwilę koniec spotkania. A drużyna gospodarzy musi jeszcze wykrzesać z siebie jakieś siły.
To jest naprawdę szalony mecz, Tomku, więc wszystko tu się jeszcze może zdarzyć. Oglądamy... Zaraz, zaraz, z tego musi być gol.
Bez faulu, czyściutki odbiór. Pozostało jeszcze 5 minut regulaminowego czasu gry. Chyba nie będzie zaskoczenia, jeśli zobaczy za to zagranie kartkę. I będziemy mieli zmianę. Właściwy moment, by wpuścić z ławki kogoś świeżego. No i Vinicius! Dobra interwencja. Pewny chwyt. Rzut wolny wykonany nieźle, ale ostatecznie nie zagroził poważniej bramce. Antony ma dobre opcje do rozegrania. O, świetna interwencja!
Zdecydowanie, ale drużyna musi przestać się bronić i przejść do ataku, jeśli chce wygrać ten mecz.
Tymczasem dojdzie do zmiany. Popatrzmy, czy to zmieni jakoś obraz gry. Tak powinien wyglądać czysty odbiór. Może być niebezpiecznie. Będzie ostateczny cios. Słupek, gramy dalej. Z tej akcji jednak nic nie wyjdzie. To może być ostatnia taka okazja. Usał go przewóz. Sędzia może sięgnąć po kartkę w tej sytuacji. To zdecydowanie było zamierzone. I teraz zagranie na dalszy słupek. Tak, a więc kibice drużyny gości będą wracać do domów w doskonałych nastrojach.
Konkluzja z dzisiaj: wygrywa się strzelony.